Bardzo często na różnorakich stronach można znaleźć dział pobierania plików. Za pomocą zewnętrznego rozszerzenia w Joomla bez problemu uruchomimy taki dział na własnej stronie. Przechodzimy na stronę z rozszerzeniami, a następnie w kategorii Downloads odnajdujemy dodatek PhocaDownload. Pobieramy komponent w najnowszej wersji na dysk komputera. Kolejnym elementem, który pobierzemy, będzie pakiet języka polskiego. Znajduje on się na drugiej podstronie. Po zakończeniu pobierania plików przechodzimy na zaplecze. Za pomocą menu rozszerzenia Instalator instalujemy nasz komponent. Do wyboru mamy dwie opcje: Install lub Upgrade. Jako że jest to nasza nowa instalacja, wybieramy pierwszą opcję Install. Po chwili zostaniemy przeniesieni do panelu kontrolnego komponentu. Zajmiemy się teraz spolszczeniem go. Aby tego dokonać, należy rozpakować plik ze spolszczeniem, a następnie przekopiować zawarte w folderze pliki do katalogu na serwerze. Administrator language P L P L, również do katalogu language P L P L.
Po wykonaniu tej czynności możemy przejść z powrotem do naszego panelu i wywołać komponent PhocaDownload. Jak widać, został on spolszczony. Nasz dział plików możemy podzielić na sekcje i kategorie. Stwórzmy zatem pierwszą sekcję za pomocą ikony nowy. Jako tytuł podamy może mapy. Opublikujemy naszą treść. Możemy przypisać grafikę. Możemy ustalić także opis i poziom dostępu do sekcji. Zapisujemy naszą sekcję. Możemy teraz stworzyć kategorię, przechodząc na widok kategorie. Tworzymy nową kategorię. Wpisujemy tytuł, tekst zastępczy, wybieramy sekcję, zapisujemy kategorię. W analogiczny sposób możemy tworzyć pozostałe sekcje i kategorie. Przejdźmy teraz do widoku pliki. Najpierw wejdźmy w zakładkę preferencje. Możemy tutaj ustawić kilka opcji. Pierwsza z nich decyduje, co mamy wyświetlać, czy nazwę pliku, tytuł pliku, czy nazwę i tytuł. Zdecydujemy się na nazwę i tytuł pliku. Czy pokazywać ilość pobrań, czy wyświetlać opis nigdzie, na górze, na dole, w wyskakującym okienku, na górze oraz w postaci wyskakującego okienka. Zdecydujemy się na zwykłe wyskakujące okienko. Czy wyświetlać przycisk detale? Tak.
Ustalamy liczbę dni, przez którą dany plik jest oznaczony jako nowy. Przez cztery dni. Przez jeden dzień będzie to plik gorący. Decydujemy również, czy wyświetlać najczęściej pobierane pliki. Możemy zadecydować o sortowaniu sekcji według porządku, według tytułu, daty czy według I D. Przy czym dodatek E S C lub D E S C oznacza rosnąco i malejąco. Wszędzie ustawimy według tytułu rosnąco. Ustawiamy również, co ile pozycji ma zostać wyświetlona kolejna strona, domyślnie dwadzieścia. Wybieramy szablon. Określamy również szerokość okna z wyświetloną licencją. Po wprowadzeniu ustawień zapisujemy za pomocą ikony Zapisz. Aby dodać plik, klikamy ikonę Nowy. Wpisujemy nazwę własną. Możemy wpisać tekst zastępczy, opublikować, wybrać sekcję i kategorię, wpisać nazwę pliku lub kliknąć na ikonę plik, co pozwoli nam na wczytanie pliku do serwera. Wybierzemy dowolny plik zip, może pakiet języka. Klikamy ikonę prześlij. Plik został przesłany, więc możemy kliknąć jego nazwę. Pole zostanie automatycznie uzupełnione. Możemy wskazać ikonę dla pliku. Jeżeli chcemy, możemy wczytać obraz.
Czy mamy stworzyć link bezpośredni do pliku? Możemy ustalić wersję pliku na pierwszą datę utworzenia, na dziewiętnasty autora, e-mail autora, adres strony internetowej autora, licencja. Możemy również wpisać adres U R L do licencji, a także wybrać licencję, którą trzeba zatwierdzić. Aktualnie nie mamy skonfigurowanych żadnych licencji, więc nie wybieramy żadnej. Możemy ustalić licznik pobrań i opis naszego pliku. Tak dodany plik zapisujemy. Jak widzimy, pojawił on się na liście. Możemy uzyskać statystyki do tego pliku. Na razie nikt nie pobrał tego pliku. Aby przekonać się, że nasz komponent działa, należy stworzyć nową pozycję w menu. Zrobimy to w górnym menu. Utwórz. Wybieramy PhocaDownload, a następnie lista sekcji. Jako tytuł stawiamy pliki. Możemy ustawić parametry komponentu, takie jak w ustawieniach w ikonce preferencje w komponencie. W parametrach podstawowych możemy włączyć lub wyłączyć podział na strony i wyświetlanie opcji wybierz. Zapisujemy naszą nową pozycję menu. Przechodzimy na stronę. Odświeżamy. Pojawił się nowy link pliki. Jak widać, pojawiła nam się sekcja mapy z kategorią Kalisz, a także najczęściej pobierane pliki wskazane na mapa jeden. Przejdźmy do kategorii Kalisz. Widzimy plik o tytule mapa jeden i nazwie Najeżdżając kursorem na przycisk szczegóły, zobaczymy w wyskakującym okienku nazwę pliku, rozmiar, wersję autora, datę, opis, a także liczbę pobrań. Za pomocą przycisku pobierz możemy pobrać nasz plik. Jak widać, wszystko działa. Przejdźmy zatem do komponentu. Tym razem przejdziemy na widok licencji i stworzymy nową licencję. Jest to licencja pierwsza z tekstem licencji do, dowolnym. Zapisujemy naszą licencję. Możemy jeszcze edytować ustawienia. Nie będziemy jednak nic zmieniać. Przechodzimy na widok pliki. Edytujemy plik mapa jeden i wybieramy licencję pierwszą. Odświeżamy stronę. Nasza zmiana spowoduje to, iż przed pobraniem będziemy zmuszeni do zaakceptowania warunków licencyjnych. Jeżeli tego nie zrobimy, pobranie pliku będzie niemożliwe. Aby ikonki New i Hot były w języku polskim, musimy przejść do folderu ze spolszczeniem, skopiować ikony, następnie przejść na serwer i w katalogu Components com PhocaDownload, Assets, Images, podmienić pliki graficzne icon hot i icon new. Wklejamy pliki, zastępujemy je. Możemy wrócić do strony, odświeżyć ją. Jak widać, pliki zmieniły się na język polski. Na zakładce ustawienia możemy zdefiniować folder, w którym będą zapisywane pliki, a także zdefiniować dozwolone typy plików. Nowy typ pliku podajemy w sposób następujący. Nawias klamrowy, rozszerzenie pliku, a następnie po znaku równości typ M I M E pliku. Zmian w tym polu powinni dokonywać tylko i wyłącznie doświadczeni użytkownicy. Podobnie możemy zdefiniować niedozwolone pliki, niedozwolone typy plików na tej samej zasadzie. Możemy ograniczyć lub również wielkość wczytywanego pliku, a także włączyć lub wyłączyć uploader w technologii Flash. Na widoku statystyki widzimy, że plik mapa jeden został dwa razy pobrany. Mamy dostępne oczywiście filtry sekcji, kategorii i filtr tekstowy. Ostatnia zakładka to zakładka Info, dostarczająca nam informacji o aktualnej wersji komponentu. Możemy również sprawdzić aktualizację. Jak widzimy, nie ma potrzeby aktualizacji.